Witajcie ponownie. Zajmiemy się jeszcze raz dodawaniem ułamków. Zanim oczywiście do tego przystąpimy, warto pomyśleć po pierwsze o wspólnym mianowniku. Myślę, że tutaj dość łatwo go znaleźć, oraz zamianie tej liczby na liczbę e, zmieszanej na ułamek niewłaściwy. Zróbmy to od razu tutaj na etapie jeszcze zanim zaczniemy rozwiązywać, czyli dwa razy dwa to cztery plus jeden to jest minus pięć drugich. Wspólny mianownik, który od razu się nasuwa, to jest osiem, gdyż dwa razy cztery to osiem i mamy osiem. Więc na wspólnej kresce ułamkowej, albo wiecie co, tym razem zróbmy to na różnych kreskach ułamkowych, tak dla ćwiczenia. Zatem <clears throat> tu było minus pięć drugich, wiemy, że e, mianownik już będzie osiem wspólny, to tutaj mnożymy razy cztery. Zatem i licznik tego wyrażenia musimy pomnożyć przez cztery. Następnie mamy plus, nie zapominamy o prawidłowych znakach. Mianownik już jest osiem, więc tutaj nic się nie dzieje z tą liczbą. Następnie minus, przepisujemy trzy czwarte, mianownik ma być osiem, więc mnożymy razy dwa, ale także w liczniku. Zatem mamy minus dwadzieścia ósmych plus siedem ósmych minus sześć ósmych. No i teraz zgodnie z tym, że dodawanie i odejmowanie jest przemienne, to możemy robić to w dowolnej kolejności. Ja zrobię w pierwszej kolejności te dwa razem, czyli siedem minus sześć ósmych to jest jedna ósma. Minus dwadzieścia plus jeden to jest minus dziewiętnaście. Czyli mam minus dziewiętnaście ósmych jako wynik. No i oczywiście warto pomyśleć o wyciągnięciu e, całości m, przed ułamek, czyli mamy dwie ósemki w dziewiętnastce, czyli mamy minus dwa i zostaje nam jeszcze trzy reszty, czyli trzy ósme. To jest wynik tego zadania. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, powiedzcie mi, co o tym myślicie. E, nie zapomnijcie o zostawieniu lajków i do następnego filmiku z tej serii.